Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak się do Was stęskniłam. Nie było mnie przez parę chyba tygodni. W sumie te filmiki, które pojawiły się u mnie na kanale ostatnio, były nakręcone e, wcześniej. E, skróciło mi się też włosy. Dużo osób mówiło, o jak Ci włosy urosły, niestety już je obcięłam chyba z tyle. E, ale nieważne, odrosną na pewno. Dzisiaj chciałabym Wam e, nagrać filmik instruktażowy, jak samodzielnie w domu przeprowadzić sobie zabieg przyciemniania e, brwi. E, ja taki zabieg robię już sobie sama od kilku dobrych lat i naprawdę jest on bardzo łatwy i po prostu chciałabym się z Wami podzielić, jak to zrobić. Oczywiście ja nie jestem żadną kosmetyczką i chciałabym to zaznaczyć, ale wydaje mi się, że to robię w sposób yy, prawidłowy. Jeżeli nie, to oczywiście proszę mi tutaj poprawić. Ym, mogę Wam powiedzieć tylko, że ten zabieg też wykonuję swoim wszystkim koleżankom i każda z nich jest bardzo zadowolona. Nie miałam jeszcze mm, żadnego, żadnej reklamacji. Także może coś w tym jest, w tym moim talencie. Yy, co chciałam jeszcze powiedzieć? Aha, żebym bardzo chciała też pokazać, jak się robi, e, nakłada się hennę na rzęsy domowym sposobem. Ale niestety bardzo by ciężko było mi to zrobić, e, patrząc w kamerę, to by było niemożliwe i po prostu będę musiała znaleźć modelkę. Miałam modelkę, ostatnio zapomniałam wziąć ze sobą kamery i e, nie wyszło, ale postaram się ten nakręcić. No, nie wiem kiedy, nie obiecuję, ale mm, może, może mi się uda. Co będziemy potrzebować, to e, na pewno jakiś ręcznik papierowy, żeby ewentualnie z jakieś e, zabrudzenia nie pobrudzi... Jezu, co ja mówię? Potrzebny jest nam ręcznik papierowy, żeby ewentualnie się nic nie pobrudziło nam. Ja do mieszania mieszanki, bardzo mądre słowo, wykorzystuję taki e, naczynko, w którym kiedyś był deser bardzo smaczny. E, pamiętajcie o tym, że naczynie to nie może być metalowe, może być, e, może być e, ceramiczne albo właśnie szklane. Ja będę też potrzebowała paru takich patyczków do uszu. Um, najlepsza, najlepsza jest po prostu zwykła, najzwyklejsza wazelina, której ja nie posiadam, ale mam coś podobnego, to jest taki krem z Elizabeth Arden, ale oczywiście chodzi mi o coś tłustego. Ja go używam do tego w tym celu. Kolejną rzeczą to będzie nam potrzebne parę takich właśnie wacików. Jakąś, coś, to jest resztka płynu micelarnego, którą mam. Może być jakieś mleczko, ewentualnie później to już na sam koniec potrzebne. I oczywiście główny składnik, główny e, gwóźdź programu to e, henna. I ja mam tutaj taką RefectoCil. Ja mówiłam o niej już kiedyś w filmiku o swoich brwiach. Przepraszam za to, że nie mam pomalowanych paznokci, ale nie mam na to... E, ostatnio nie miałam czasu na to. I ja mam, miałam, mam jeszcze w brązowo i mam w kolorze czarnym. I chcę Wam pokazać, że nawet blondyn, blondynki mogą używać koloru czarnego. Wystarczy po prostu um, zmieszać je z odpowiednią ilością wody utlenionej, a także w zależności od tego, jak długo ją przetrzymamy i jak użyjemy tą, tą um, wazelinę. To wszystko Wam opowiem w drugiej części filmu, tej właśnie pokazowej.
Um, jest to naprawdę fantastyczna henna, można ją kupić też w Polsce. To akurat ja znalazłam na eBayu i kosztowała chyba sześć funtów. Wiem, że w Polsce zapłaciłam za nią czterdzieści złotych. I potrzebujemy mieć też wodę utlenioną. Ja znalazłam tutaj w polskim sklepie. Najzwyklejszą trzyprocentową. Aha, i do aplikacji wcześniej używałam takiego patyczka, który był w zestawie, teraz tego nie robię, teraz używam e, takiego pędzelka, jakiegokolwiek pędzelka, to jest akurat z Maestro skośnego, który naprawdę idealnie się nadaje do nakładania e, henny na brwi. Nie ma tutaj co za dużo gadać, zapraszam do części pokazowej. Pa! No i zaczynamy naszą operację. Musimy przygotować sobie e, naczynko, które mówiłam wcześniej. E, w nim rozrobimy właśnie naszą mieszankę e, henny i wody utlenionej. Naczynko wyciskam mniej więcej tyle. Zakręcam i teraz dodamy kilka kropel wody utlenionej i musimy to wszystko wymieszać. Ja tutaj mam resztkę patyczka kosmetycznego i to mi w zupełności wystarczy i po prostu mieszam wszystko do uzyskania jednolitej konsystencji, takiej dość gęstej. Tak mniej więcej wygląda konsystencja, którą y, chciałam uzyskać. I pamiętajcie o tym, żeby właśnie robić to na jakimś ręczniku papierowym, bo może się wylać i później będzie nieszczęście. <laughs> I chciałam też przy okazji Wam jeszcze pokazać, korzystając z okazji, przepiękny prezent, który dostałam od koleżanki z Indii. To jest prezent nasz ślubny, taki bieżnik ręcznie zrobiony, bardzo, bardzo mi się podoba. Tutaj w sumie kamera trochę kłamie i nie pokazuje prawdziwego koloru, ale to jest taki patchwork. Przepraszam, że to jest taki off-top, ale po prostu chciałam Wam pokazać. Zaczynamy. Pierwszą czynność, którą musimy, <clears throat> pierwszą czynność, którą musimy zrobić, to zabieramy włosy z twarzy. Ja wykorzystam do tego jakiś klips do włosów. Włos z twarzy i tak e, pięknie przygotowana mieszanka będzie nam bardzo pomocna. E, co musimy zrobić, to bierzemy naszą wazelinę albo cokolwiek innego i e, wacik kosmetyczny. I co ja lubię, lubię robić, to nakładam go tutaj sobie na dłoni, rozcieram i będę miała ewentualnie go na, y, później. I co teraz robię, to mm, może skorzystam też z lusterka, które tutaj obok postawię. Po prostu e, smaruję, smaruję swoje brwi. I tak przygotowane brwi um, henna nam nie zafarbuje skóry, której nie chcemy zafarbować. I oprócz tego mogę Wam powiedzieć, że efekt będzie delikatniejszy. Oczywiście, jeżeli ktoś ma bardzo ciemne włosy i chce naprawdę czarny kolor, to wtedy może sobie pozwolić na takie szaleństwo. Ale że ja jestem blondynką i wolę bardziej naturalny, dlatego decyduję się na yy, właśnie taki zabieg z użyciem wazeliny. I teraz biorę pędzelek skośny. Ja akurat wybrałam sobie Maestro taki do eyelinera albo do e, brwi i po prostu nakładam produkt W ten sposób. Tak jakbym po prostu rysowała sobie brwi kredką albo cieniem. Nie bójcie się, jeżeli wyjdziecie za linię, to też się może zdarzyć, nic się złego nie stanie. Do tego celu będziemy mogli użyć później właśnie wacika albo nie wacika, tylko patyczka kosmetycznego, który pozbędzie się nadmiaru produktu, którego nie chcemy. Ponieważ ja używam czarnej henny i tak jak wspomniałam wcześniej, w zależności od tego, jaki chcecie uzyskać efekt, to oczywiście okres trzymania go na brwiach albo się skróci, albo przedłuży. I ja y, trzymam hennę na swoich brwiach y, czarną bardzo krótko, ale muszę Wam powiedzieć, że ostatnio robiłam ten zabieg y, znajomym. Co się stało? Koleżanka sympatyczna kupiła swoją hennę, bo ja zapomniałam tą. I to była henna z Polski. I muszę Wam powiedzieć, że też właśnie nałożyłam ją tylko na parę minut, ale efekt nie był tak um, mocny jak po tej. Dlatego przypuszczam, że w zależności od tego właśnie, jaki henny się używa, to trzeba po prostu sobie sprawdzić na własnej skórze e, albo na czyjejś skórze, jak się sprawuje. Widzicie, ja tutaj się pomyliłam i wyjechałam trochę za linię, nie, nie, brzydko to wygląda i zaraz to naprawię. I tutaj jeszcze muszę dorobić minimalnie. Kurczę, taki look niebezpieczny. I teraz biorę, e, może być ten sam wacik i po prostu usuwam nadmiar, e, kurczę, nie wiem gdzie patrzeć, e, nie, usuwam nadmiar, który jest, który mi jest niepotrzebny. Wow. I po paru minutach jesteśmy gotowi do zmycia naszych kruczych brwi. Ja zaczynam od tej, bo oczywiście ta pierwsza. Nie wiem, czy Wam powiedziałam, ale ważne też jest to, żeby brew wcześniej była oczyszczona pod tym względem, żeby nie miała na sobie żadnego produktu do makijażu, bo wtedy oczywiście efekt będzie gorszy. I widzicie, różnica jest minimalna, ale dlatego, bo ja hennę trzymałam tylko dosłownie przez parę, parę minut, nie wiem, dwie minutki. Um, ale jest na pewno e, widoczny. I to tak naprawdę koniec naszego dzisiejszego zabiegu. Tak już wyglądają moje brwi po zabiegu. Mhm. Oczywiście e, taniec moich brwi, jak zwykle. Nie jest to efekt drastyczny, ale właśnie o taki mi chodziło i teraz mogę Wam zagwarantować, że nie muszę się martwić o makijaż brwi przez kolejne minimum dwa tygodnie. Oczywiście ten efekt po jakimś czasie się wypłukuje i wiem, na początku może się wydawać, jak spróbujecie, o Boże, jakie mam brwi ciemne, ale uwierzcie mi, że e, to jest po prostu kwestia przyzwyczajenia i oczywiście zupełnie inaczej, inaczej wyglądają brwi e, zrobione bez całego makijażu, wtedy one się wydają naprawdę za ciemne może, ale jak przy pełnym makijażu naprawdę, e, naprawdę e, wyglądają super. Mm. Ja mam ogromną nadzieję, że mój filmik Wam się przydał i że zachęciłam Was do wykonania właśnie takiego zabiegu w domu. I to tyle. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia, usłyszenia wkrótce. Pa!
Teraz macie czas na różne zabawy z brwiami, jak macie ochotę oczywiście.